Jeśli już czujemy głęboki niepokój, gdy otrzymujemy ostrzeżenia od naszych niebiańskich rodziców, jak się czujesz, gdy sam Archanioł Michał, dowódca zastępów niebieskich, przynosi ostrzeżenie? Ta wiadomość nie jest dla każdego. Jest dla tych, którzy są gotowi słuchać, którzy mają odwagę zrozumieć, o co naprawdę chodzi. Poczucie, że świat stoi na krawędzi upadku, to nie tylko wrażenie. Znaki są wokół nas, a niewielu ma odwagę zmierzyć się z prawdą. Ale teraz nadeszła pilna wiadomość i ignorowanie jej może nas wiele kosztować. Nastały czasy ciemności. Siły, które działają w cieniu, poruszają się szybciej niż myślisz. Nawet najwięksi sceptycy już dostrzegają, że coś jest nie tak, ale to, co zostało ujawnione, wykracza poza wszelkie wyobrażenia. To, co zostało ujawnione, jest przerażające, a konsekwencje mogą być bardzo złe. Za zgodą naszego Ojca Niebieskiego, Archanioł Michał ponownie przyszedł, aby ostrzec nas o tym, co nadchodzi. W tym ostrzeżeniu wymienił pięć krajów, które będą głównymi sprawcami trzeciego wielkiego konfliktu na świecie oraz ujawnił nazwę zarazy, którą już przeżyliśmy, ale która powróci tym razem jeszcze bardziej niebezpieczna niż wcześniej. I w swojej dobroci świętego Michał pokazał nam, jak możemy się chronić. Co mówi to ostrzeżenie? Które kraje zostały wymienione? Zwróć uwagę na tę wiadomość od naszego niebiańskiego obrońcy, otrzymaną przez powiernicę Luz de Marie trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przychodzę do was z woli Bożej. Dzieci Wszechmogącego Boga, każde z was jest dzieckiem Boga, nawet jeśli tego nie uznajecie i nie kochacie Go. Każdy koniec cyklu ludzkości był naznaczony silnymi oczyszczeniami. Niektórzy doświadczyli tego w jeden sposób, jak w przypadku potopu, a inni w inny sposób. To pokolenie z tak wielkim postępem jest oczyszczane poprzez zaawansowania, jakie obecnie posiadają potęgi, jak również przez władzę, którą jedna grupa sprawuje nad całą ludzkością oraz decyzje, które podejmuje, aby wpłynąć na swój program dominacji, wszystko skierowane na stronę demona, w celu unicestwienia Kościoła naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Plany polegają na osłabieniu wiary ludzi, zwłaszcza wiary katolickiej, zmuszeniu ich do zaprzeczenia obecności Chrystusa w Eucharystii i przekształceniu Kościoła naszego Pana Jezusa Chrystusa w Kościół bez ochrony Maryi. Dzieci Boże, abyście mogli pozostać silni w wierze, musicie już teraz zagłębiać się w Pismo Święte, abyście nie zostali zwiedzeni ani nie osłabli w wierze, ponieważ letnich wypluje z ust Bóg Ojciec. Nadal nie rozumiecie, że wiara bez uczynków jest martwa. Musicie napełnić swoje ręce i całe swoje jestestwo dobrymi uczynkami, abyście wydawali owoce i dawali nowe świadectwo swoim braciom.
Nasz Pan Jezus Chrystus nie tylko się modlił, On również karmił głodnych, rozmnożył chleby i ryby, aby pokazać nam, że każdy z nas musi szerzyć Słowo Boże i być prawdziwym ewangelizatorem dla tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Nawrócenie jest pilne, abyście byli wspomagani przez Ducha Świętego i mogli dawać odpowiedzi lub głosić słowa życia wiecznego. Jesteście otoczeni wiadomościami, które mają na celu was ostrzegać i utrzymywać was w świadomości tego, co się dzieje. Ważne jest, aby być dobrze poinformowanym i nie żyć w nieświadomości, jak ci, którzy nawet nie wiedzą, jaki jest dzisiaj dzień. Przygotujcie co konieczne, ponieważ wielkie cierpienie dla ludzkości nadeszło poprzez zarazy, a kolejne cierpienie nadejdzie przez ciało niebieskie, które zbliża się do atmosfery Ziemi, wstrząsając nią i powodując obawiane wielkie trzęsienia ziemi. Dom naszego Króla i Pana ostrzegł was, że nadejdą chwile, w których jeden kraj nie będzie mógł pomóc drugiemu, ponieważ każdy będzie zmagał się z własnymi poważnymi sytuacjami nadzwyczajnymi. Dzieci Boże, podmioty utrzymujące przedstawicieli wszystkich krajów lub większości z nich muszą pozostać neutralne, nie faworyzować ani nie wspierać krajów, które, nawet mając niewielką ilość uzbrojenia, mogą sprowokować wielkie, niebezpieczne potęgi. Jeden zły krok, a wielki konflikt nastąpi w mgnieniu oka, szybko i niespodziewanie. Zwróćcie uwagę. Bądźcie czujni na ruchy Korei Północnej, Rosji, Stanów Zjednoczonych, Anglii, Chin i innych krajów, które wiecie, że są głównymi bohaterami trzeciego wielkiego konfliktu światowego. Ruchy najbardziej wspominanych na świecie narodów należy uważnie obserwować. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za całą ludzkość, która cierpi z powodu skutków natury. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się z powodu poważnych trzęsień ziemi, które dotkną ziemię. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się z powodu poważnych skutków słońca dla ziemi, zwłaszcza dla technologii. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się z powodu ciemności, która zbliża się do całej ludzkości, wielkiego zaciemnienia. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za siebie nawzajem. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Czas jest teraz. Nie bądźcie obojętni na wezwania domu Ojca. Przygotujcie się duchowo i materialnie, w ramach możliwości każdego z was, ale nie zapominajcie. Czas jest teraz. Czas nadszedł. Nie zapominajcie o stosowaniu roślin i olejków leczniczych, aby pomóc w leczeniu zaraz, które przenoszą się z człowieka na człowieka i które już rozprzestrzeniają się po świecie.
jak wariant trądu stworzony w laboratorium. Te przenoszone przez komary, które są bardzo szkodliwe dla zdrowia ludzkiego. Choroby wywoływane przez szczury, które w większości występują w dużych miastach. I powrót zarazy, która atakuje drogi oddechowe, tak jak w dwa tysiące dwudziestym roku, ale z nowymi odmianami w tym przypadku. Przygotujcie się, ponieważ, zjednoczeni z moimi niebieskimi legionami, będziemy was bronić przed złem fizycznym i duchowym, pod warunkiem, że tego chcecie i jesteście gotowi powrócić do naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Przygotujcie się, ponieważ ludzkość już zna cierpienie, ale nigdy nie zazna takiego, jakie nadchodzi. Módlcie się i poświęćcie swoje domy Najświętszym Sercom. Moje niebiańskie legiony, dowodzone przez naszą Królową i Matkę, pozostajemy przy ludzkości, aby ich bronić i pomagać im. Święty Michał Archanioł. Teraz zwróćcie uwagę na ważny komentarz powierniczki Luz de Marii po otrzymaniu tego ostrzeżenia. Bracia, święty Michał Archanioł był precyzyjny i jasny w tym wezwaniu. Jesteśmy chronieni przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Możemy liczyć na obronę niebiańskich legionów, a przede wszystkim na pomoc naszej Matki, Najświętszej Maryi Panny. Pamiętajmy, że aż do ostatniego momentu naszego życia walczymy o nawrócenie. Dlatego nie zaniedbujmy się, ponieważ wróg duszy nieustannie nas obserwuje. Święty Michał Archanioł wspomniał mi, że nasz ukochany anioł pokoju patrzy z wielką czułością na dzieci Boże, a jednocześnie z wielkim współczuciem, wiedząc, jak łatwo wrogowi duszy jest przekonać człowieka do działania przeciw Bogu. Bracia, przytulmy się do naszej Najświętszej Matki, módlmy się, ale nie zapominajmy o uczestnictwie w Eucharystii i cieszeniu się ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przekształćmy modlitwę w działanie, dzieląc się słowem i będąc miłością, miłosierdziem, nadzieją, wzmacniając wiarę wśród braci. Święty Michale Archaniele, broń nas swoim mieczem. Amen. Święty Michale Archaniele, książę niebiańskich zastępów, obrońco i protektorze dusz, swoim mieczem światła oddal od nas wszelkie zło i otocz nas swoją siłą i odwagą. Tobie powierzamy nasze życie, prosząc, abyś zawsze prowadził nas drogami Bożymi. Broń nas przed pułapkami wroga i uwolnij nas od wszelkich niebezpieczeństw fizycznych i duchowych. Amen. W tej chwili chcę, abyś skupił się na tej pięknej modlitwie za swoje życie i swoją rodzinę.
Panie Boże Wszechmogący, przychodzę przed Ciebie z szczerym sercem pełnym wiary, prosząc o szczególną ochronę dla osoby, która teraz słucha tej wiadomości. Ty, który znasz najgłębsze sekrety duszy, spójrz z miłosierdziem na to życie i na rodzinę, którą ona tak bardzo kocha. Otocz ich swoją boską obecnością i prowadź w każdym kroku, który podejmą. Umiłowany Ojcze, proszę Cię, abyś umieścił nad tą rodziną mur ochrony, oddalając każde zło, które może się zbliżyć. Niech Twoje światło świeci w ich życiu, oświetlając ich drogi, oddalając ciemność i obdarzając ich mądrością i roztropnością we wszystkich decyzjach. W czasach niepewności i trudności, Panie, niech poczują Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Panie, chroń każdego członka tej rodziny w swojej łasce. Niech żadne zło fizyczne, emocjonalne ani duchowe nie dotknie ich życia. Umocnij ich w wierze i miłości, aby zjednoczeni mogli stawić czoła każdej próbie, która nadejdzie. Niech w każdym sercu zamieszka nadzieja i pewność, że Ty jesteś z nimi, nawet w najciemniejsze noce. Ojcze, wylej na tę rodzinę obfite błogosławieństwa. Niech ich dom będzie miejscem schronienia, gdzie Twoja obecność będzie odczuwalna w każdym zakątku. Niech harmonia, miłość i pokój rozkwitną, a ich jedność będzie żywym świadectwem Twojej łaski. Niech każdy z nich ma otwarte serce na Twoją wolę i w każdym momencie niech szukają w Tobie siły i kierunku. Niech będą chronieni i prowadzeni przez Twoją nieskończoną miłość. Amen. Wiem, że rzeczywistość, w której żyjemy, może wydawać się trudna, ale zawsze istnieje droga światła i nadziei dla tych, którzy szukają mądrości i przygotowania. Jeśli lubisz emocjonujące historie i cenne porady na pełne życie, zasubskrybuj teraz kanał Drogi Życia. Agnieszka dzieli się historiami, które poruszają serce i oferuje wzruszające porady, jak odnaleźć równowagę i cel, nawet w najtrudniejszych momentach. Jestem pewien, że znajdziesz odpowiedzi na wiele pytań.